Zamieszki w Los Angeles. Zobaczmy, co się dzieje.
Zamieniły się w... Kalifornia znowu w ogniu. Tym razem nie przez pożary, tylko przez protesty, które zamieniły się w zamieszki, na te klasycznie, można powiedzieć, w walkę z policją, rzucanie w nią kamieniami, w podpalanie samochodów i plądrowanie sklepów. Gubernator Gavin Newsom twierdzi, że absolutnie radzi sobie z sytuacją. Prezydent Donald Trump twierdzi, że Gavin Newsom absolutnie nie radzi sobie z sytuacją i wysyła na miejsce Gwardię Narodową.
Nie radzi sobie. Mhm.
Pete Hegseth, czyli sekretarz obrony, mówi, że jeżeli sytuacja jeszcze się pogorszy, to nie wyklucza wysłania tam regularnej armii, żeby zapobiec jeszcze większej eskalacji tego konfliktu. Na razie aresztowano około dwustu osób, no ale z każdą chwilą sytuacja wydaje się być gorsza, a nie lepsza. Protesty wybuchły po tym, gdy funkcjonariusze Urzędu do Spraw Imigracji i Egzekwowania Ceł weszli do jednej z fabryk tekstylnych i wyprowadzili stamtąd czterdzieści cztery osoby. Zaraz potem rozpoczęły się protesty. Zaczęli protestować nie tylko lewicowi aktywiści, ale też zwykli mieszkańcy Los Angeles, głównie latynoskiego pochodzenia. Tylko że szybko te protesty zamieniły się w zamieszki.
Właśnie czemu za każdym razem, jak ktoś chce protestować przeciwko czemuś, to musi rozpierdolić samochody, zajebać coś ze sklepu, k***a, i ktoś musi umrzeć. Moim zdaniem ludzie, którzy rzucają kamieniami w policję, powinni zostać zastrzeleni. I to jest bardzo proste, kurwa. Jak rzucisz kogoś trzykilogramowym, kurwa, kamieniem w głowę, to możesz go zabić. Więc jest to usiłowanie zabójstwa w moich oczach i powinno się zastrzelić tych ludzi.
Protesty przez cały weekend tylko przybierały na sile w Los Angeles, ale
A poza tym to jest bardzo proste. Dokładnie ta, tak jak napisałeś, to też jest moja doktryna. Zastrzelisz dwie osoby, kurwa, reszta pójdzie do domu. To jest tak samo stare jak na granicy. Nikt nie wchodzi do kraju, do, tam gdzie strzelają do ludzi. Dwóch śmiałków przyjdzie, zostanie zastrzelonych, reszta stwierdzi, kurwa, że w sumie nie chcą być zastrzeleni, wrócą do domu. I tutaj jest to samo. Ja rozumiem, że jakimś demokratycznym prawem jest, jest protest i tak dalej, ale nie niszczenie mienia. Bo spoko, oni rozkują, oni rozkują jakiś radiowóz, czy zniszczą ulicę yy, i co? I potem inni muszą za to płacić. Nie wolno tak.
ale także w San Francisco przybywało osób, które przychodziły tam na te protesty, ale także powybijanych szyb, podpalanych samochodów, a także osób, które policja identyfikowała jako członków skrajnie lewicowej Antify.
Antifa.
Było też bardzo dużo osób, które miały ze sobą meksykańskie flagi i w ogóle takie zdjęcia, które zaraz zobaczycie, to jest ikona tych protestów z tego weekendu.
Jak możesz macha... Rozpierdalasz stary Amerykę, tu spłonął jakiś samochód, totalne kurestwo, niszczysz komuś mienie i kurwa machasz flagą obcego kurwa kraju na terytorium Stanów Zjednoczonych. Trochę X D.
Najbardziej spektakularnie wyglądały takie podpalenia samochodów samobieżnych, bo po Los Angeles jeżdżą takie taksówki bez kierowców. No i to one właśnie stawały się najczęstszą ofiarą chuliganów, którzy dołączali się do protestujących.
A i, oni, i tutaj się pali samochód, a oni kurwa se stoją tutaj i się cieszą. Nie wiem, wydaje mi się, że jest to niezdrowe, kurwa. Bo pewnie jest to jakaś, jakiś elektryk, kurwa, pali się ten lit, kurwa, czy z czego jest zrobiona ta bateria. Myślę, że to jest głupi pomysł. No ale nie wiem, niech tam stoją.
Te protesty przez cały weekend miały takie różne fale. No i jedna z tych fal wzbierających pojawiła się wtedy, kiedy został aresztowany szef jednego z kalifornijskich związków zawodowych. Funkcjonariusze I C E, czyli tego właśnie Urzędu do Spraw Imigracji, musieli być w pewnym momencie już chronieni nie tylko przez policję, ale także przez F B I. Ale to wszystko nie tylko nie uspokoiło nastrojów, ale wręcz można
A dlaczego w momencie, kiedy oni zatrzymują kogoś i ta osoba jest zatrzymana i ludzie próbują taką jednostkę zatrzymać, nie są traktowani jak ludzie, którzy próbują odbić więźnia? Powinni wtedy takich ludzi spacyfikować.
powiedzieć, że w niektórych środowiskach je wzmogło, w związku z czym Donald Trump stwierdził, że już nie ma na co czekać, bo z Kalifornii nie zostanie kamień na kamieniu, w związku z czym postanowił wysłać własną decyzją żołnierzy Gwardii Narodowej, żeby te wszystkie zamieszki stłumić. Ogłosił to oczywiście na swoim portalu Truth Social, gdzie napisał: Gubernator Gavin Newsom, on go tak przedrzeźnia, i burmistrz Bass powinni przeprosić mieszkańców Los Angeles za absolutnie okropną robotę, jaką wykonali, a teraz obejmuje to trwające zamieszki w Los Angeles.
Aha. Prezydent Stanów Zjednoczonych, kurwa, przedrzeźnia, kurwa, gubernatora jednego ze Stanów i chuj, kurwa, i nic się nie dzieje. News scam i chuj.
To nie są protestujący, to wichrzyciele i buntownicy.
News scam.
Pamiętajcie, tylko bez masek wychodźcie. Bo oczywiście to jest odniesienie do tego, że w ramach em, kalifornijskiego covidowego prawa wszyscy chodzą w maskach do dzisiaj tak naprawdę, no i trudno ich zidentyfikować, dlatego Donald Trump twierdzi, żeby wychodzić bez masek.
Naucz się inwestować z aplikacją inwestycyjną.
Za to ulicach dzięki tej
Otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Na ulicach dzięki tej interwencji Donalda Trumpa nie stało się dużo spokojniej, ale za to rozpętała się kolejna burza, bo i gubernator Newsom, i burmistrz Los Angeles Karen Bass twierdzą, że największy niepokój wywołały nie same protesty, nie same plądrowane sklepy czy podpalane samochody, ale interwencja Donalda Trumpa.
A Donald Trump.
I mean, uh, look, Donald Trump has uh, created the conditions you see on your T V tonight.
He's exacerbated the conditions. He's, uh, you know, lit the proverbial match. He's putting fuel on this fire uh, ever since he announced he was taking over uh, the National Guard. An illegal act, an immoral act, an unconstitutional act, and we're gonna test that theory with a lawsuit tomorrow.
Gubernator Newsom chce pozwać Donalda Trumpa za wysłanie Gwardii Narodowej z własnej woli, a nie na prośbę władz stanowych, bo zasadniczo tak to wygląda, że powinien się gubernator zwrócić do prezydenta o to, aby ten wysłał Gwardię Narodową. Donald Trump stwierdził, że Gavin Newsom tego nie robi, a potrzeba, żeby uspokoić nastroje w Kalifornii, więc zrobił to bez jego, no, można powiedzieć, życzenia. A Gavin Newsom twierdzi, że nie wystosował takiej prośby, dlatego że władze sobie świetnie radziły, a protesty przybrały na gwałtowności dopiero po interwencji prezydenta Stanów Zjednoczonych, a wcześniej było po prostu bardzo, bardzo spokojnie.
Excuse me. Excuse me. All right, move on. Nothing to see here. Please disperse. Nothing to see here, please.
O tym, że największym problemem jest działalność nie tylko prezydenta Stanów Zjednoczonych, ale także jego urzędników do spraw imigracji, mówi także Karen Bass, czyli burmistrz Los Angeles. No i teraz mówi. To jest oczywiście ogromna zmiana, dlatego że pamiętamy ją z czasów pożarów ze stycznia i lutego, kiedy najlepszy wywiad, jakiego udzieliła, to był taki, w którym przez pięć minut nie odpowiedziała na absolutnie żadne pytanie.
That there is a large percentage of our city that is terrified, that is not gonna know if they go to sleep tonight and they go to work or they go to school. Will that be the last day they do that? Will that be the last day they see their family? We can't have this in our city. Los Angeles is a city of immigrants where fifty percent of the population is Latino. A percentage of the populations are from Asian countries and from all over the world. And we embrace all Angelenos. It doesn't matter where you came from or when you got here. But the most important thing right now is that our city be peaceful.
Jednak
No tak, tylko teraz te, te, kurwa, te twoje koledzy to y, miasto ci rozwali.
Amerykanie zdają się nie podzielać opinii pani burmistrz, bo wedle najnowszego sondażu, który się niedawno ukazał, aż pięćdziesiąt cztery procent mieszkańców Stanów Zjednoczonych uważa, że polityka Donalda Trumpa dotycząca imigrantów jest słuszna. To jest oczywiście spadek w stosunku do ostatniego sondażu, na przykład
No ona w sumie też pierdoli takie głupoty, jak Wanna Maria Żukowska.
sprzed miesiąca, no ale jednak te decyzje dotyczące imigrantów popiera więcej osób niż popiera samego Donalda Trumpa. No a w tym konkretnym wypadku, e, wedle innego sondażu, za problemy z protestami mają, wedle mieszkańców Kalifornii, odpowiadać jej władze, a nie władze federalne.
Governor Newsom and Mayor Bass, I got a question for you. With all the riots that's taking place in your great city of L A and state of California, do you guys have any plans of telling these folks to stop? I noticed on X, neither one of you guys had said anything. Does that mean you support it? If you don't say anything and it takes you hours not to do this, maybe this is a strategy.
Na razie na ulicach Los Angeles i San Francisco
Ciekawe, czy Maja Staśko go skrytykowała, że nagrywa podczas jazdy.
widać policję oczywiście, F B I, Gwardię Narodową, ale sekretarz Pete Hegseth powiedział, że jeżeli sytuacja będzie się nasilać, to jest w stanie tam wysłać także żołnierzy piechoty morskiej. Donald Trump pytany o ten pomysł Pete'a Hegsetha powiedział, że trzeba być w gotowości, natomiast na razie nie widzi takiego powodu. Uważa, że na razie jeszcze Gwardia Narodowa to jest wystarczająco, ale jeśli cały ten konflikt będzie eskalować, no to trzeba będzie reagować na bieżąco, bo on mu eskalować nie da. Powiedział także, że cała ta sytuacja to jest najazd nielegalnych imigrantów i przestępców na Los Angeles.
They spit, we hit. And I told them, nobody's gonna spit on our police officers. Nobody's gonna spit on our military, which they do is a common thing. They get up to them this far away and then they start spitting in their face. That happens, they get hit very hard.
W sprawę oczywiście od samego początku włączony jest także Tom Homan, czyli ten tak zwany car do spraw granicy, czyli taki specjalny urzędnik pod władzą prezydenta. No i prezydent Donald Trump też go oddelegował do tego, żeby nie tylko walczył z kryzysem na samej granicy, ale także z kryzysem, który dzieje się w miastach kalifornijskich. No i na razie w ramach deeskalacji konfliktu Tom Homan wymyślił, że najlepiej będzie pogrozić gubernatorowi i burmistrz Los Angeles aresztowaniem, jeżeli tylko będą przeszkadzać urzędnikom federalnym w pracy.
It's a felony to knowingly harbor and conceal an illegal alien. It's a felony to impede law enforcement from doing their job.
Do you, do you think that the mayor of L A is doing that?
Uh, you know, if she crossed that line, we'll ask D O J to prosecute. Do I think she's crossed the line? I don't think she's crossed the line yet. But I'm telling you, the, the warning we're sending is we're not gonna tolerate people attacking our officers. You violate the law, you're gonna be prosecuted.
Pani burmistrz wróciła do swoich starych zwyczajów i nic nie powiedziała, a gubernator Newsom też wrócił do swoich starych zwyczajów i powiedział chyba za wiele, bo postanowił rzucić rękawicę Tomowi Homanowi i pokazać, że on się nie boi, a w ogóle to, to że Tom Homan się powinien.
Come after me, arrest me. Let's just get it over with. Tough guy. You know, I don't give a damn.
No ale jest też pozytywny aspekt całej tej historii, jakbyśmy potrzebowali jakichś pozytywnych.
Pojebani oni są wszyscy.
Elon Musk, wydaje się, chce się pogodzić z Donaldem Trumpem, ponieważ po e, kilkudniowej wojnie postanowił udostępnić kilka postów Donalda Trumpa mówiących o niepokojach w Kalifornii.
<laughs> Niesamowici są ci ludzie.
No i można powiedzieć,
Ci ludzie, kurwa, oni wszyscy, to nieważne z lewej czy z prawej strony, kurwa, rządzą, kurwa, tym światem i chuj. Ja dole, nie no, to jest niesamowite. <laughs> A jeszcze niedawno Elon Musk kurwa pisał, że kurwa Donald kurwa dzieci, kurwa, no i chuj.
że dodał do tego skromny, pozytywny jednak komentarz, jeżeli
<laughs> Ja się czuję, jakby takie Sentino kurwa nami rządzili, nie?
tak można odczytywać te emotikony. W rezultacie tych protestów rannych zostało kilka osób, w tym dwoje międzynarodowych reporterów.
<laughs>
Aresztowano około dwustu osób, deportowano kilkadziesiąt, podpalono kilkadziesiąt aut, a splądrowano, no powiedzmy, kilkaset sklepów. Dzień jak w co dzień w Kalifornii, ale jednak mimo wszystko trochę bardziej. Napięcie wciąż jest duże, jednak wydaje mi się, że ta groźba wprowadzenia regularnej armii zamiast żołnierzy Gwardii Narodowej może ostudzić nieco nastroje kalifornijskich protestujących i ten konflikt się zakończy. Natomiast nie mam wątpliwości, że pożar może być gdzie indziej, między prezydentem Donaldem Trumpem a gubernatorem Gavinem Newsomem, bo tutaj ani jeden, ani drugi nie wygląda na takiego, co by wyciągnął rękę do zgody pierwszy.